Witajcie w kolejnym odcinku z głównej serii StarTECH 64. W tym filmie zaprezentuję Wam netbooka oraz sprawdzę, czy nadaje się do użytku w 2021 roku. Zapraszam do oglądania. Prezentowany w filmie netbookiem będzie model firmy Samsung o oznaczeniu NC10, który został wydany pod koniec 2008 roku. Przejdźmy teraz do jego wyglądu zewnętrznego. Z przodu znajduje się czytnik kart SD oraz diody sygnalizacyjne. Po lewej stronie umieszczone zostały dwa porty USB 2.0, port Ethernet oraz wejście zasilania. Z tyłu znajduje się tylko bateria, natomiast na prawym boku jest włącznik, otwór blokady Kensington Lock, wyjście VGA, kolejne wejście USB oraz porty audio. Po otwarciu netbooka okazuje się nam kamerka internetowa, a pod nią 10-calowy ekran o bardzo niskiej na obecny czas rozdzielczości 1024 x 600, co powoduje, że interfejsy wielu współczesnych programów się na nim po prostu nie mieszczą. Pod nim znajduje się typowo klawiatura oraz gładzik. A jaka jest jego specyfikacja? Sercem tego urządzenia jest procesor Intel Atom N270 o taktowaniu 1,6 GHz z jednym rdzeniem oraz dwoma wątkami, wykonany w 45-nanometrowym procesie technologicznym CDP wynoszący 2,5 W. Układem graficznym jest zintegrowany w chipset karta Intel GMA 950. Netbook posiada również 2 GB pamięci RAM DDR2 w jednej kości. Dyskiem systemowym jest 160 GB HDD o prędkości 5400 RPM firmy WD. To by było na tyle ze specyfikacji. Pora NC10 uruchomić i zobaczyć, co potrafi. Jak widać, netbook uruchomił się poprawnie. Został na nim zainstalowany 32-bitowy system Windows 7 Starter, który moim zdaniem na sprzęt o takiej specyfikacji jest najnowszym sensownym systemem, nie licząc Linuxów. Czy system działa płynnie? Przy podstawowych zastosowaniach jak najbardziej. Możemy na przykład bez większego problemu pracować w pakiecie biurowym. A jak wygląda sprawa z przeglądaniem internetu? Dosyć słabo. Bardzo słaby procesor w tym netbooku sprawia, że strony się ładują długo oraz się zacinają przy przewijaniu. Jednak przy odrobinie cierpliwości idzie je przeglądać. Czy możemy na tym laptopie oglądać YouTube'a? Możemy, ale dla zapewnienia najlepszej płynności najlepiej wybrać rozdzielczość 144p. Przejdźmy teraz do testu kilku gier. Bardzo słaby procesor oraz układ graficzny sprawiają, że nawet tytuły sprzed wielu lat mają problemy z płynnością.
To by było na tyle z prezentacji netbooka Samsung NC10. Czy nadaje się on do użytku w 2021 roku? Moim zdaniem niestety nie. Procesor jest wolny, grafika słaba, a ekran ma bardzo niewygodną do użytku rozdzielczość. Jednak mimo tego może się przydać do pewnych zastosowań, jak na przykład do bardzo starych gier czy do diagnostyki samochodowej. Dziękuję za oglądanie i czekajcie na nowe filmy. Cześć!